Najczystszym rodzajem światła, jakie mamy do dyspozycji, jest światło wytwarzane przez laser, który wysyła wiązkę, w której wszystkie fale mają jedną częstotliwość, jak te wytwarzane przez idealny kamyk w idealnym stawie. Kiedy dwie wiązki laserowe się stykają, wytwarzają wzór interferencyjny jasnych i ciemnych zmarszczek, który można zapisać na płycie fotograficznej. A jeśli jedna z wiązek zamiast pochodzić bezpośrednio z lasera, zostanie najpierw odbita od obiektu, takiego jak ludzka twarz, powstały wzór zapisu będzie rzeczywiście bardzo złożony, ale nadal można go zapisać. Będzie hologramem twarzy. trzynaście. Część koduje całość. Kolejnym ważnym faktem jest to, że nawet gdybyśmy upuścili nasz zamrożony hologram wzoru zmarszczek na podłogę i rozbili go na kilka części, każda pojedyncza część odtworzyłaby cały obraz holograficzny sama z siebie. Im mniejsza część, tym bardziej rozmyta i zniekształcona byłaby powstała projekcja holograficzna. Ale faktem pozostaje, że mimo wszystko powstałaby cała projekcja. Kluczem do stworzenia hologramu jest to, że energia w ruchu musi oddziaływać z energią w stanie spoczynku, bez ruchu. W powyższym przykładzie kamyki reprezentują energię w ruchu, podczas gdy woda przed jej poruszeniem przez kamyki reprezentuje energię w stanie spoczynku. Aby aktywować lub w efekcie postrzegać znaczenie hologramu. Energia, w tym przypadku spójne źródło światła, takie jak wiązka laserowa, musi zostać przepuszczona przez wzór interferencyjny, generowany przez w prostej interfer- interakcji między poruszającą się energią a energią w spoczynku. Przykład podany przez Bentoffa, wymóg ten został spełniony przez trzymanie zamrożonego wzoru interferencyjnego przed spójnym światłem, aby wyświetlić trójwymiarowy obraz holograficzny. Jego znaczenie w przestrzeni. Jak mówi nam Merlin Ferguson, redaktorka Brain Mind Bulletin, miliardy bitów.
Inną cechą hologramu jest jego wydajność. Informacje mogą być przechowywane w maleńkiej przestrzeni. Wzór holograficznej fotografii jest przechowywany wszędzie na płycie. czternaście. Matryca świadomości. Wszechświat składa się z oddziałujących na siebie pól energii, z których część jest w spoczynku, a część w ruchu. Jest sam w sobie gigantycznym hologramem o niewiarygodnej złożoności. Według teorii, według teorii Karla Pribrama, neurobiologa biologa ze Stanford University i Davida Bohma, fizyka z University Umysł ludzki jest również hologramem, który dostraja się do hologramu uniwersalnego za pomocą medium wymiany energii, tym samym wywnioskowując znaczenie i osiągając stan, który nazywamy świadomością w odniesieniu do stanów rozszerzonej lub zmiennej, zmienionej świadomości, takich jak te używane przez Gateway. Proces ten przebiega w następujący sposób. Gdy energia przechodzi przez różne aspekty hologramu uniwersalnego i jest postrzegana przez pola elektrostatyczne, które składają się na umysł ludzki, przekazywane obrazy holograficzne są rzutowane na te pola elektrostatyczne umysłu i są postrzegane lub rozumiane w takim stopniu, w jakim pole elektrostatyczne działa na częstotliwość i amplitudzie, które mogą harmonizować i dlatego odczytywać wzór fali nośnej energii przechodzącej przez nie. Zmiany częstotliwości i amplitudy pola elektrostatycznego, które składają się na umysł ludzki, określają konfigurację, a zatem charakter matrycy energii holograficznej, którą umysł projektuje, aby przechwycić znaczenie bezpośrednio z transmisji holograficznych wszechświata. Następnie, aby zrozumieć, co obraz holograficzny mówi do niego, umysł porównuje właśnie otrzymany obraz z samym sobą. Konkretnie robi to poprzez porównanie otrzymanego obrazu z tą częścią swojego hologramu, który stanowi pamięć, rejestrując różnice w Forma geometryczna i w częstotliwości energii. Świadomość postrzega. Patrz załącznik drugi, następna strona. Jak mówi psycholog Kate Floyd, wbrew temu, co wszyscy wiedzą, to nie mózg wytwarza świadomość, ale raczej świadomość tworzy wygląd mózgu. piętnaście. Mózg w fazie. Proces świadomości najłatwiej sobie wyobrazić, jeśli wyobrazimy sobie holograficzne dane wejściowe z trójwymiarowego systemu siatki nałożonej na nie tak, że wszystkie zawarte w nim wzorce energii można opisać w kategoriach trójwymiarowej geometrii, używając matematyki, aby zredukować dane do dwuwymiarowej formy. Bentow stwierdza, że naukowcy podejrzewają, że ludzki umysł działa w prostym binarnym systemie go, no go, tak jak wszystkie komputery cyfrowe. Dlatego też, gdy nałoży trójwymiarową matrycę na holograficzne informacje, które chce zinterpretować i zredukuje te informacje matematycznie do dwuwymiarowej formy, może je całkowicie przetworzyć, używając swojego podstawowego systemu binarnego, tak jak każdy komputer wykonany ręką człowieka może przetwarzać ogromne ilości danych i dokonywać różnych porównań między danymi a informacjami zapisanymi w jego pamięci cyfrowej. Nasze umysły działają w ten sam sposób, postrzegając wyłącznie przez porównanie. Stwierdza tę tezę w następujący sposób. Cała nasza rzeczywistość jest budowana przez ciągłe dokonywanie takich porównań. Zawsze, gdy coś postrzegamy, zawsze postrzegamy jedynie różnicę. W stanach rozszerzonej świadomości prawa półkula ludzkiego mózgu w swoim holistycznym, nieliniowym i niewerbalnym trybie funkcjonowania działa jako podstawowa matryca lub receptor dla tego holograficznego sygnału wyjściowego, podczas gdy lewa półkula, działając w fazie lub koherencji z prawą półkulą mózgu, dostarcza wtórną matrycę poprzez swoją binarną, komputerową metodę funkcjonowania, aby dalej przesiewać dane przez porównanie i redukować je do dyskretnej dwuwymiarowej formy. szesnaście. Ocena w takim stopniu, w jakim Gateway odnosi sukces w doprowadzaniu do udoskonalenia matrycy energetycznej umysłu, odnosi sukces w poszerzaniu lub zmianie człowieka. Świadomość tak, że może ona postrzegać bez odwoływania się do wstawiennictwa zmysłów fizycznych, dzięki czemu ostatecznie możliwe jest postrzeganie i zrozumienie coraz większej części uniwersalnego hologramu, oczywiście niedostępnego za pomocą zmysłów. Merlin Ferguson napisał, że teorie Pribrama i Bohma wydają się wyjaśniać wszelkie doświadczenia transcendentalne, zdarzenia paranormalne, a nawet normalne osobliwości percepcyjne. Dalej mówi o Pribramie. Obecnie proponuje on zaskakujący, wszechogarniający model, który wywołuje znaczne podekscytowanie wśród osób zaintrygowanych tajemnicami ludzkiej świadomości. Jego model holograficzny łączy badania nad mózgiem z fizyką teoretyczną. Uwzględnia on normalną percepcję i jednocześnie wyprowadza doświadczenia paranormalne i transcendentalne z nadprzyrodzoności, wyjaśniając je jako część natury. Podobnie jak pewne dziwne odkrycia fizyki kwantowej. Radykalna reorientacja tej teorii nagle nadaje sens paradoksalnym powiedzeniom mistyków na przestrzeni wieków. siedemnaście. Samopoznanie. Aby dokończyć nasz zarys procesu, w którym umysł osiąga i ćwiczy świadomość, musimy również opisać mechanizm, który wyjaśnia aspekt ludzkiej myśli, która, który odróżni ją od świadomości roślin lub zwierząt. To jest samopoznanie. Ludzie nie tylko wiedzą, ale wiedzą, że wiedzą. Potrafią monitorować proces własnego myślenia i utrzymywać jego świadomość. Co więcej, potrafią przeprowadzić analizę porównawczą.
Oceny ewaluacyjnej funkcjonowania ich procesów myślowych w stosunku do różnych obiektywnych standardów, które przyjęli. Ludzka świadomość może to zrobić, ponieważ ma zdolność do powielania aspektów własnego hologramu, projekcji ich, postrzegania tej projekcji, przeprowadzania jej przez porównanie z aspektem pamięci, gdzie przechowywane są jej standardy oceny pomiaru własnego hologramu i mierzenia lub odczuwania różnic za pomocą trójwymiarowej geometrii, a następnie binarnego impulsu idź, nie idź, aby uzyskać werbalne poznanie o sobie. osiemnaście. Wymiar czasoprzestrzenny. Do tego momentu nasza dyskusja na temat procesu Gateway była stosunkowo prosta i łatwa do naśladowania. Teraz zaczyna się zabawa. Gateway obejmuje coś więcej niż tylko postrzeganie tych aspektów uniwersalnego hologramu, do których można uzyskać dostęp w wymiarze czasoprzestrzeni, tak jak ją znamy. Wyjaśnienie, w jaki sposób i dlaczego ludzka świadomość może zostać doprowadzona do przekroczenia ograniczeń czasoprzestrzeni, jest kolejnym zadaniem, które należy wykonać. Aby to zrobić, musimy najpierw docenić, czym są czas i przestrzeń, aby zrozumieć, w jaki sposób można przekroczyć wymiar, który one stanowią. Fizycy definiują czas jako miarę energii lub siły w ruchu. Innymi słowy, jest to miara zmiany. Jednak aby energia mogła się poruszać, musi być najpierw w jakiś sposób ograniczona w granicach pewnego rodzaju wzorca wibracyjnego, tak aby jej ograniczenie dało jej zdolność do bycia zawartą w określonym miejscu, które można odróżnić od innych miejsc, przestrzeni. Energia, która nie jest ograniczona, jest siłą bez ograniczeń, bez wymiaru, bez ograniczeń formy, jest nieskończonością, nie może się poruszać, ponieważ nie ma nic poza nieskończonością, a zatem jest poza wymiarem czasu, jest również poza przestrzenią, ponieważ ta koncepcja oznacza, że określona forma energii jest ograniczona do określonego miejsca i nie występuje w innych miejscach. Ale jeśli energia jest w stanie nieskończoności, nie ma granic, nie ma tutaj, aby ją odróżnić.
Od, od, tam. Nie ma poczucia obszaru. Energia w nieskończoności oznacza energię równomiernie rozciągniętą bez ograniczeń. Nie ma początku, końca ani miejsca. Jest świadomą siłą fundamentalną, pierwotną mocą istnienia bez formy, stanem nieskończonego bytu. Mówi się, że energia w nieskończoności jest całkowicie w spoczynku i dlatego nie może generować hologramów, dopóki pozostaje całkowicie nieaktywna. Zachowuje swoją wrodzoną zdolność do świadomości, ponieważ może odbierać i biernie postrzegać hologramy generowane przez energię w ruchu, w różnych wymiarach, które tworzą stworzony wszechświat, ale nie może być postrzegana przez świadomość działającą w aktywnym wszechświecie. Energia w tym stanie nieaktywnej nieskończoności jest określana przez fizyków jako energia w jej stanie absolutnym lub po prostu absolut pomiędzy absolutem a materialnym wszechświatem, w którym doświadczamy naszego fizycznego istnienia. Znajdują się różne wymiary pośredniczące, do których ludzka świadomość w zmienionych stanach bytu może uzyskać dostęp. Teoretycznie ludzka świadomość może nadal rozszerzać horyzonty swoich możliwości percepcyjnych, aż osiągnie wymiar absolutu, w którym to momencie percepcja się zatrzymuje, ponieważ absolut nie generuje żadnych hologramów, ani o sobie. dziewiętnaście. Wymiary pośrednie. Ponieważ absolut jest świadomą energią w nieskończoności, to jest bez granic, zajmuje każdy wymiar, w tym wymiar czasoprzestrzenny, w którym mamy nasze fizyczne istnienie, ale nie możemy go postrzegać. Nakłada się na wszystko, podobnie jak wiele pośrednich gradientów lub wymiarów, przez które przechodzą energie wszechświata w drodze do i z ich domu w stanie nieskończoności, absolutu. Aby wejść w te pośrednie wymiary, ludzka świadomość musi skupić się z tak intensywną spójnością, że częstotliwość wzorca energii, który obejmuje tę świadomość, to jest wyjście fal mózgowych, może przyspieszać do punktu, w którym powstały wzorzec, powstały wzorzec częstotliwości. Jeśli zostanie wyświetlony na oscyloskopie, wyglądałby praktycznie jak ciągła linia. Osiągnięcie tego stanu zmienionej świadomości otwiera drogę do postrzegania wymiarów.
pozaczasoprzestrzennych dzięki działaniu zasady fizyki znanej jako odległość Plancka. To aspekt mechaniki kwantowej, który odnosi się do faktu, że każda oscylująca częstotliwość, taka jak fala mózgowa, osiąga dwa punkty całkowitego spoczynku, które stanowią granicę każdej indywidualnej oscylacji, to jest ruchu w górę lub w dół. Bez tych punktów spoczynku oscylujący wzór falowy byłby niemożliwy, ponieważ punkty spoczynku są wymagane, aby umożliwić energii zmianę kierunku i w ten sposób kontynuowanie wibracji między sztywnymi granicami. Ale prawdą jest również, że gdy na nieskończenie krótką chwilę energia ta osiąga jeden z dwóch punktów spoczynku, wyskakuje z czasoprzestrzeni i dołącza do nieskończoności. Patrz załącznik trzeci, następna strona. Ten krytyczny krok poza czasoprzestrzeń następuje, gdy prędkość oscylacji spada poniżej dziesięć do minus trzydziestej trzeciej centymetrów na sekundę. Odległość Plancka. Słowa Bentoffa. Mechanika kwantowa mówi nam, że gdy odległości spadają poniżej odległości Plancka, która wynosi dziesięć do minus trzydziestej trzeciej centymetra, wchodzimy w efekcie w nowy świat. To. Wróćmy do naszego przypadku. Wzór fal ludzkiej świadomości osiąga tak wysoką częstotliwość, że wzór, że wzór kliknięć pojawia się tak blisko siebie, że istnieje w nim wirtualna ciągłość. Następnie zakłada się, że część tej świadomości ustanawia i utrzymuje swoją funkcję gromadzenia informacji w wymiarach znajdujących się między czasoprzestrzenią a absolutem. Tak więc, gdy niemal ciągły wzór kliknięć ustanawia się w fazie ciągłej przy prędkościach poniżej odległości Plancka, ale przed osiągnięciem stanu całkowitego spoczynku, ludzka świadomość przechodzi przez lustro czasoprzestrzeni na wzór Alicji, rozpoczynając swoją podróż do krainy czarów. Doświadczenie Gateway z towarzyszącą mu techniką Hemi-Sync jest najwyraźniej zaprojektowane, jeśli jest stosowane systematycznie i cierpliwie, aby umożliwić ludzkiej świadomości ustanowienie spójnego wzoru percepcji w tych wymiarach, w których obowiązują prędkości poniżej odległości Plancka.
Obowiązuje niezależnie od tego, czy jednostka ćwiczy swoją świadomość, będąc w ciele fizycznym, czy też robi to po oddzieleniu tej świadomości od ciała fizycznego, to jest w tak zwanym stanie poza ciałem, o którym wspominałem wcześniej.